Dzień dobry, ja nazywam się Damian Kubera i witam Was na vlogu o ochronie przeciwpożarowej. Tematem dzisiejszego odcinka będzie użytkowanie budynków mieszkalnych wielorodzinnych jako hoteli. I ja ten odcinek w zasadzie nagrywam już drugi raz. Ja go nagrałem 3 dni temu, będąc na takim przedłużonym weekendzie z rodziną nad Polskim Morzem, kiedy przez Booking zamówiliśmy sobie apartament i po przyjeździe na miejsce moim oczom ujrzał się budynek, no mieszkalny, wielorodzinny jak się patrzy. Natomiast nie chciałem oceniać książki po okładce. Wchodzimy do środka, no i tutaj już byłem przekonany, że ten budynek na pewno był projektowany jako budynek mieszkalny wielorodzinny, chociażby z tego powodu, że długości dojść ewakuacyjnych w poziomej drodze ewakuacyjnej wynosiły 25, w zależności od kondygnacji, do 30 metrów, co i tak było nie halo, z tego względu, że w poziomej drodze ewakuacyjnej, nawet w budynkach mieszkalnych wielorodzinnych, pozioma droga ewakuacyjna nie powinna przekraczać 20 metrów. A skąd to wiem? To nie jest tak, że ja mam laser w oczach. Naprawdę, przypadkowo akurat wtedy miałem dalmierz i to też nie jest tak, że ja latam po hotelach z dalmierzami, a później żądam jakiegoś zniżki, bo patrzcie, w jakich warunkach niebezpiecznych spałem. Natomiast rzeczywiście wtedy przypadkowo miałem dalmierz, zmierzyłem, no i wyszło jak wyszło. No, mieliśmy te drogi dojścia przekroczone. Nie wiem, czy wspominałem przed chwileczką jeszcze o kwestii recepcji, która znajdowała się na parteru budynku i generalnie można było się tam zakwaterować. No dobrze, ale mamy ten budynek i ktoś może powiedzieć w porządku, ale czy rzeczoznawca do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych, który uzgadniał ten projekt, nie mógł temu w jakikolwiek sposób zaradzić? Ano nie mógł. Dlaczego? Z tego względu, że budynki niskie, mieszkalne, wielorodzinne, zgodnie z naszym rozporządzeniem w sprawie uzgadniania projektu pod względem ochrony przeciwpożarowej, w ogóle nie wymagają uzgodnienia. Rzeczoznawca wcale nie musiał widzieć tego budynku, w związku z czym prawdopodobnie nie widział i projekt nie był uzgadniany, no bo nie dopuściłby do tego, żeby pozioma droga ewakuacyjna miała więcej niż 20 metrów. A gdyby wiedział, że budynek będzie użytkowany jako budynek hotelowy, całkowicie zmieniłby standard tego obiektu. I kolejna kwestia to taka, czy budynek miał odbiór. Tego nie wiem. Natomiast najczęściej budynki, które są budynkami niskimi, mieszkalnymi, wielorodzinnymi, które nie wymagają uzgodnienia pod względem ochrony przeciwpożarowej, Często nie są odbierane. Zwykle odbywa się to tak, że mija 14 dni, mamy cichą zgodę i wszyscy się rozchodzą. Czy to się inwestorowi opłaca? I tak, i nie. Wybudowanie i zaprojektowanie budynku mieszkalnego wielorodzinnego jest znacznie tańsze niż wybudowanie i wykonanie budynku hotelowego. Mamy znacznie mniejsze wymagania dla budynków mieszkalnych wielorodzinnych niż dla hotelowych i to jest jasne. Mieliśmy tutaj do czynienia, ja miałem do czynienia z budynkiem czterokondygnacyjnym. Jeżeli był to budynek mieszkalny wielorodzinny, to jego wysokość determinowała liczba kondygnacji nadziemnych. I prawdopodobnie, gdybyśmy zmierzyli jego wysokość, przekraczałaby 12 metrów. I gdyby to był budynek hotelowy, to byłby to budynek hotelowy średnio wysoki, natomiast mieliśmy do czynienia z budynkiem mieszkalnym wielorodzinnym niskim. Kolejną rzeczą, która by tutaj nam wchodziła, to klasa odporności pożarowej. W przypadku budynku mieszkalnego wielorodzinnego byłaby to klasa D odporności pożarowej, w przypadku budynku hotelowego już średnio wysokiego mielibyśmy tą klasę B odporności pożarowej. To się diametralnie przekłada na konstrukcję takiego obiektu. Inna sprawa to ta, o której wcześniej już wspomniałem, dotycząca dojść ewakuacyjnych. W budynku hotelowym długość dojścia ewakuacyjnego w ogóle długość dojścia ewakuacyjnego nie powinna przekraczać 10 metrów. Natomiast w przypadku budynku mieszkalnego wielorodzinnego, w przypadku jednego dojścia ewakuacyjnego my tych metrów mamy 60, w tym nie więcej niż 20 metrów w drodze poziomej. Czyli prawdopodobnie w tym samym obiekcie, w którym byłem, należałoby doprojektować przynajmniej jeszcze jedną klatkę schodową. W budynku mieszkalnym niewymagane są hydranty, w budynku hotelowym rzeczywiście musiałyby być zaprojektowane hydranty 25. W tym obiekcie, w którym byłem, klatka schodowa była otwarta, ponieważ, tak jak mówiłem, pewnie się komuś te 60 metrów gdzieś tam na końcu spięło, tylko te 20 metrów w drodze poziomej nie za bardzo. Ale w przypadku budynku hotelowego bezwzględnie należałoby tą klatkę oddymiać, ponieważ budynki ZL5 średnio wysokie wymagają oddymiania i zamknięcia przynajmniej drzwiami dymoszczelnymi. Natomiast zawsze, bo 10 metrów osiągnąć 10 metrów w budynku średnio wysokim jest niemożliwe, więc mielibyśmy drzwi EI30S prowadzące do klatek schodowych. Kolejną rzeczą to drzwi prowadzące do lokali mieszkalnych. W budynku mieszkalnym wielorodzinnym nie są wymagane drzwi EI30, a znowu w budynku hotelowym drzwi EI30 są wymagane. Także tych wymagań w przypadku projektowania budynku hotelowego jest znacznie więcej, więc rzeczywiście inwestor zaoszczędził w przypadku budowy tutaj taczkę pieniędzy. Ale dlaczego mu się to nie opłaca? Bo, proszę Państwa, jeżeli byście się tak rozejrzeli dookoła tego budynku, to tam wszędzie Jest konkurencja. I jest tylko kwestią czasu, kiedy ten budynek zostanie zgłoszony do PINB-u. PINB przyjdzie i powie, że budynek jest użytkowany niezgodnie z przeznaczeniem, ponieważ zaprojektowano go jako budynek mieszkalny wielorodzinny, natomiast użytkowany jest jako budynek, którego głównym przeznaczeniem jest krótkoterminowy wynajem okazjonalny mieszkań, więc to jest w zasadzie funkcja hotelowa. I oczywiście inwestor pewnie miałby w tym przypadku obiekcje, sprzeciwiałby się, PINB chciałby wyłączyć z użytkowania tego typu powierzchnię, która jest użytkowana niezgodnie z przeznaczeniem. Skończyłoby się to na rozprawie sądowej i co dalej? No i pewnie sąd przyznałby rację PINB-owi. Takie sprawy miały miejsce już w Polsce. Sygnaturki rozpraw pojawią się pewnie gdzieś w tym miejscu. Warto sobie przeczytać i zobaczyć, rzeczywiście jest to problem. I co się dzieje dalej? Ano dalej jest tylko gorzej, z tego względu, że żeby inwestor chciał użytkować ten budynek jako hotelowy, musi zmienić sposób użytkowania takiego budynku. Więc znowu pojawia się projekt i pojawia się dostosowanie tego obiektu do ZL5, co nie jest takie proste, ponieważ już w tym przypadku, gdy był to zaprojektowany obiekt jako mieszkalny wielorodzinny i dopuszczamy tutaj 60-metrową długość dojścia ewakuacyjnego, a w ZL5 tylko 10-metrową, to na dzień dobry mamy zagrożenie życia ludzi. Nie da się tego zrobić bez ekspertyzy przeciwpożarowej, dochodzą kolejne koszty, kolejne zabezpieczenia i rzeczywiście inwestor już w takim rozrachunku tak dobrze na tym nie wychodzi, jeżeli chodzi o wykonanie czy wybudowanie takiego obiektu i użytkowanie go niezgodnie z przeznaczeniem. I jeszcze w ramach ciekawostki zauważcie, że w jednym z tych orzecznictw, które zamieściłem, sądy idą o krok dalej i mówią, że jakby charakter budynku, czyli zamieszkanie zbiorowe, ten ZL5 nie determinuje ilość lokali, to znaczy nie trzeba mieć więcej mieszkań przeznaczonych na wynajem, wystarczy jedno takie mieszkanie w formie jakiegoś Airbnb i w tym momencie mamy zmianę sposobu użytkowania budynku i wpływa to na warunki ochrony przeciwpożarowej. Dla mnie osobiście jest to puszka Pandory, ponieważ w każdym budynku wielorodzinnym możemy spotkać lokale usługowe, nie tylko biura, ale również właśnie lokale przeznaczone na krótkoterminowy wynajem.
Ten temat być może jeszcze kiedyś poruszymy, rozszerzymy, natomiast dajcie mi znać, co sądzicie o użytkowaniu budynków mieszkalnych wielorodzinnych jako apartamentowców, czyli jako hoteli. Oraz dajcie mi znać, jakimi tematami chcielibyście się... Oraz dajcie mi znać, jakimi tematami chcielibyście, żebym zajął się w przyszłych odcinkach. Mam nadzieję, że te tematy poruszę i no cóż, cześć i do zobaczenia.